Niedziela, 28 sierpnia. Witam Cię hasłem dobry lot. Dzisiaj lecimy lot numer 2, to jest Olesnica. Do mnie około 160 paru kilometrów. Ptaszki zostały wypuszczone przy pięknej pogodzie o godzinie 8. W tej chwili jest 9:20 gdzieś. Także mają pogodę super. Wiatru nie ma. Myślę, że ptaki 80 ponad na godzinę powinny zrobić. Także około 10 powinny być. 10, może przed 10 trochę. Zapraszam Cię do oglądania krótkiego filmiku, krótkiej relacji z lotu gołąbków. Jest godzina 10:09, siadają pierwsze ptaszki. Kolega mi dał, Krystian, znać, też ma już gołębie. Na krótszym pomiarze. Siadają dwa pierwsze. O, cała grupka leci. Jest w tej chwili 10:10, no na razie tamte latają. 10:10 jest 2, 4, 6 gołębi. Mam nadzieję, że się w tym dzisiaj odbiją wszystkie. No na razie tracą. Jest w tej chwili 10:10. O, jest więcej, jest 10 gołębi gdzieś. No. 2, 2, 4, 6, 8, 9.
Miejmy nadzieję, że się podbijają wszystkie dzisiaj. 10:10, 59. Jest 9 gołębi. Te, no, chyba 9. Ten jest stamtąd. 07. Stracił ptak już minutę. Jego ojciec jest w rozpłodzie. Ma ponad 50 konkursów. Stary Linzen. No ptaki chyba przyleciały z kierunku, bo je mało widziałem. Także powinny być wysoko na oddział. Bo jest następny, jest 10. gołąb. Zaraz sprawdzimy, czy się gołębie odbijają. Zajrzymy do zegara. Powinno być 10 gołębi. O, jest 11. O, leci. Pięknie. O, jest następne. 3 są. Pięknie ptaszki dochodzą. 2, 5 jest. Koledzy dzwonią, ale nie będę, Andrzej Kowal dzwoni, ale nie będę odbierał, bo by mi przerwało nagrywanie. Nagrywam telefonem, bo kamerę mam zepsutą. Ptaki jeszcze kółeczka robią, no trochę tracą, no ale wszystkim przypuszczam. Każdy będzie mówił, że latały, nie siadały, no wiadomo. Krótki lot, 160 km. 2, a jeden obcy jest, ten na samej górze tam. 4, 5 moich jest. Chodź, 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 chodź. Chodź. Nie, nie.
No i obcy, to jest obcy. A to jakiś nawet bez tipesa jest. Bez gumy. Jakiś młódek się komuś zabrał. Jest 15 gołębi, pójdziemy sprawdzić. W tej chwili jest no 13 po, to jest 2 minuty pierwszego gołębia. Obejrzymy. No 3 minuty. O, jest następny gołąb. Muszę sprawdzić, bo kurde, jakby się nie odbijały. To i tak za późno. O, jeszcze z rzęsistkami przyszedł. Może właściciel rozpozna, czy siadają kolejne gołąbki. 14 gołębi jest. Esek. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery eski, słabo. Chodź, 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 chodź. Czekaj, czy podbijały. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, tam są dwa. To powinno się zgadzać. Dzisiaj się odbiły gołębie. Rzadziej siadają. 3, 3 A wchodzą. Chodź, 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 chodź. Tu jest tak. 2, 4, 6, 2, 2, 6, 7. 7. Chodź, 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 chodź. O, ty dalej dosiadają. 27 gołębi jest 7. 2, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Chodź, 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 chodź. Chodź. No dobra, nie wiem. Ile tych esek jest? 4. Jeszcze jedna eska brakuje. A już jest 10 po. 7 esek. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. W tej chwili siadły gołębie. Zaraz sprawdzimy. Zaraz powinny wejść. Chodź, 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 chodź.
Chodź. Jest SK. To czyli dwa. Chodź, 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 chodź. Czyli jest 16 po. Jest 8 SK. A to najwięcej SK wpadło już. No dobra. Kończymy filmowanie. Film wyjdzie. Chodź, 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 chodź. Następne ptaki przyszły, to są dwa obce. Chodź, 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 chodź. Następne ptaszki przyszły, są dwa obce i dwa moje. Chodź, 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 chodź. Trzy obce są, cztery. Albo wszystkie są obce. Nie, jeden jest mój. Te cztery są obce. Zaraz spłoszymy. Niech lecą do... Chodź, chodź, chodź. Niech lecą do właścicieli. Nie, dwa są moje. Chodź, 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 chodź. Kolejny ptak siada. Pięknie. O, to już jest około 30 gołębi. To pewno będzie po konkursie. Jest godzina w tej chwili. Obejrzymy. Dzisiaj korzystam z takiego gadżetu, którego używam na ryby, czyli ze stopera. Jest 18 po. To jest od pierwszego gołębia bodajże 8 minut chyba. O. Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądalność. Muszę podzwonić po kolegach, bo dzwonią, chcą wiedzieć, a ja telefonu kręcę, także nie mam jak rozmawiać. Następny gołąbek siada. Dobra, do usłyszenia. Dzięki, że oglądałeś mnie, kolego, koleżanko.